Trzy, cztery. To jest najlepiej, zaraz Beza <laughs> nie skoczy.
Będzie pomysł.
Dobra. Beza. Cześć Stonersi.
Cześć Stonersi.
Dzisiaj będziemy robić jeden już z naszych legendarnych serników. Jest to sernik Bounty na zimno.
Zapraszamy. Dzisiaj będziemy robić sernik Bounty, ale zrobimy go w troszkę ulepszonej wersji. Wszystkie proporcje znajdziecie w opisie filmu. No i zabieramy się do roboty. Do przygotowania spodu do sernika Bounty. Nie, to nie jest sero.
W dzisiejszym przepisie na sernik Bounty pokażemy Wam, jak zrobić sernik Bounty. Oto najprostszy przepis na sernik Bounty. Sernik z ciasteczkami kokosowymi. Warszawa.
Sernik Bounty Warszawa.
Poznań.
Poznań. Jak szybko, tanio.
<laughs> Poradnik Bounty, jak zrobić. Dobra.
Dobrze. Nie mrygaj mi. To jest komedia. Uwaga, nagrywam.
Ale ja się nie patrzę na ciebie, tylko na ciebie w ekranie.
Exactly.
pięćdziesiąt lat później.
Do przygotowania
No to jest, to nie mogę, no.
Do przygotowania spodu potrzebne nam będą mielone migdały, wiórki kokosowe, miód i roztopione wcześniej masło. Tego nie będzie i tak na filmie.
Aha, nie? Może stwierdzisz, że coś wybierzesz.
Nagram.
Nagram to.
Ja to nagram. Masz to wstawić.
Nagram to.
To wszystko za chwilę wyląduje w malakserze. Zmielimy, wymieszamy i będziemy robić spód. Zależy nam na tym, żeby uzyskać konsystencję takiego mokrego piasku, więc zawsze sobie sprawdzamy w trakcie miksowania i nie wlewamy całego masła naraz, tylko sprawdzamy, żeby miało taką mięciutką, wilgotną konsystencję, żeby dało się ugnieść ładnie na spód. O, i tutaj taką mamy. Idealnie.
Piękna jesteś.
Teraz naszą gotową masę na spód przenosimy do formy wyłożonej papierem. I całość teraz wyrównujemy sobie czymkolwiek. Ja używam czegoś takiego.
Możecie sobie zrobić dziurkę, zawsze sprawdzić, jaki spód będzie gruby i czy chcecie grubszy, czy nie. Decyzja jest wasza. Teraz spód przenosimy do lodówki i możemy zająć się w tym czasie robieniem masy na sernik. Do masy sernikowej potrzebne nam będą serek śmietankowy, śmietanka, my mamy akurat trzydziestoprocentową, wiórki kokosowe, do posłodzenia miód, używamy ostatnio zamiast cukru, no i oczywiście batoniki Bounty. My do przygotowywania naszego sernika używamy robota kuchennego, ale w wersji pisanej tego przepisu na blogu macie wyjaśnione, jak to zrobić, jeżeli takiego sprzętu nie macie w domu. A tymczasem dla tych, którzy mają robota kuchennego w domu, wszystko poza wiórkami kokosowymi i batonikami Bounty ląduje w misie i po prostu miksujemy, ubijamy na sztywną masę. Jeżeli macie taką rzadką śmietankę, to trzeba zaczynać ubijanie na wolnych obrotach, żeby Wam wszystko nie wybuchło i najlepiej co jakiś czas sobie zbierać z brzegów szpatułką wszystko, żeby ładnie nam się zmiksowało razem. Masa jest gotowa, sztywno ubita. I teraz do naszej masy wsypujemy wiórki kokos, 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 kokos.
<laughs> Wielki koko. Bateria mi padła. <laughs> To było piękne.
Teraz do naszej masy wsypujemy wiórki kokosowe i wszystko mieszamy delikatnie, najlepiej drewnianą łyżką albo jakąś szpatułką, jeśli macie. Wiórki kokosowe są super pod tym względem, że jak nawet nie jesteście pewni, czy masa Wam się na pewno ubiła, to one troszeczkę wilgoci wchłoną i zawsze będzie troszeczkę sztywniejsza ta masa, jak ją wyjmiecie z lodówki po kilku godzinach. I voilà! Teraz czas wyjąć nasz spód z lodówki i będziemy robić cały serniczek. Zaczynamy od tego, że bierzemy mniej więcej połowę naszej masy sernikowej i wrzucamy na spód. Staramy się to robić równo. Mam już do połowy wypełnioną formę. Teraz czas wprowadzić bounty.
Yeah.
I tutaj też robię inaczej niż na blogu, bo tam jest napisane, żeby je zmiksować w malakserze, ale to tak naprawdę wcale nie był dobry pomysł i lepiej je będzie pokroić w plasterki i położyć pomiędzy jedną warstwą sernika a drugą.
Musiałam sprawdzić, czy jest dobry, zanim dodam do całej masy, no bo jakby były zepsute, to by się zepsuł cały serniczek.
Oczywiście, to było poświęcenie się dla wyższej sprawy.
Teraz nasze pokrojone bounty układamy sobie na pierwszej warstwie masy sernikowej. Mamy spód, mamy pierwszą warstwę, mamy warstwę bounty. Teraz na to kładziemy drugą warstwę masy sernikowej i cały sernik wyląduje w lodówce. I teraz sobie wyrównujemy nasz serniczek. Serniczek mamy już prawie gotowy, ale to, co mamy w formie, ląduje teraz w lodówce na przynajmniej cztery do sześciu godzin, ale najlepiej trzymać taki serniczek przez całą noc, bo najlepszy jest na drugi dzień, a nawet na trzeci i czwarty, także polecam. Sernik grzecznie czeka w lodówce, więc teraz czas przygotować sobie polewę, do której będziemy potrzebowali śmietanki i białej czekolady. Teraz śmietankę podgrzewamy, ale nie doprowadzamy jej do wrzenia. I jak ją podgrzejemy, to wsypujemy do niej czekoladę, czekamy, aż się trochę rozpuści, mieszamy i wkładamy to do lodówki. Do gorącej śmietany wsypujemy czekoladę. Staramy się, żeby cała gdzieś się zanurzyła w tej śmietanie. Można sobie przykryć wszystko folią. I czekamy jakieś pięć minut. Winne.
Winna. <laughs>
I teraz bierzemy trzepaczkę i mieszamy. O, już widać, że ta czekolada się tutaj porozpuszczała. Jak wymieszamy całość na gładką, płynną masę, to możemy przelać sobie to do jakiegoś pojemnika, szczelnie zamknąć i wkładamy do lodówki, jak tylko nam ta masa przestygnie. Trzeba wszystko sprawdzać na każdym etapie przygotowywania.
Ja to zawsze powtarzam.
Serniczek odpoczął odpowiedni czas w lodówce, więc teraz musimy go sobie wykroić nożem dookoła i otwieramy i dalej ozdabiamy. No i otwieramy.
Ua, cześć piękny. To mówisz, że ile żelatyny dodałaś? <laughs>
Zero.
Zero żelatyny. Tak się robi właśnie serniki na zimno.
Teraz nam będzie potrzebne kakao i przesypujemy przez sitko delikatnie, obsypujemy nasz serniczek. Jeśli chodzi o boczki, to tutaj trzeba troszkę się pobawić i pobrudzić w kuchni niestety. Musimy precyzyjnie dmuchać. Róbcie to, pamiętajcie, delikatnie, bo mamy papier na blaszce, żeby Wam się nie ześlizgnął ten sernik. I voilà. Radzę sobie otrzepać to zawczasu. Trzeba było zdjąć zegarek. Teraz wkładamy nasz serniczek do lodówki i zajmiemy się jeszcze polewą. Razem z sernikiem w lodówce chłodziła się śmietana z białą czekoladą i teraz ją sobie będziemy ubijać. Pięknie się ubił. I teraz naszą polewę, a właściwie krem, rozprowadzamy po serniczku. Serniczek prawie gotowy, teraz pozostało nam tylko pokroić banty i ozdobić. I wbijamy sobie batoniki, jak tam nam się podoba. Zanim powiem, że serniczek jest gotowy, to Wy lećcie na Instagrama, śledźcie nas tam, dajcie pod filmem łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, włączcie sobie też dzwoneczek, bo już niedługo będzie kolejny film. No ale tak, serniczek jest już gotowy i zaraz wykroję kawałeczek i zobaczymy, jak wygląda w środku.
O Jezu.
To co, próbujemy?
Tak. Nie wiem, z której strony mam się zabrać za niego.
Mm. To mi wyszedł.
Mm.
Przez żołądek do serca.
Wszędzie.
Hmm.
Dobra. Słuchaj, kochanie, bo nie wiem, gdzie jest Janka.
W szafie.
Mhm. Spoko.
Okej, ja mam zapas.